Cześć, witajcie, z tej strony Robert, zapraszam Was dzisiaj do premierowego filmu o nowych MateBookach, które wczoraj zostały zaprezentowane w Berlinie, matebook X, E oraz D. Co prawda przyznam szczerze, że nie wiem, dlaczego wszystkie nazywają się MateBooki i są rozróżnione tylko literami, biorąc pod uwagę, że to są trzy różne sprzęty tak na dobrą sprawę. I warto wspomnieć o tym, że jeżeli na przykład w przyszłym roku będziemy mieli kontynuację tych serii, no to będzie chyba trudno dość to rozróżnić. Natomiast tak w skrócie, matebook X oczywiście to jest ultrabook, matebook E to jest tablet właśnie z coverem razem z klawiaturą, a matebook D to jest po prostu zwykły laptop, tylko że w nieco bardziej smukłej obudowie. Zacznijmy sobie od MateBooka X, wydaje mi się, że on zrobił chyba największe wrażenie. Pierwszą rzeczą, która się tutaj rzuca w oczy, jest oczywiście wygląd tego sprzętu. 13 cali, bardzo wąskie ramki, około 4,4 mm z każdej strony i aż 88% powierzchni przedniego panelu to właśnie ekran. I to jest ekran w każdej konfiguracji, ekran 2K, czyli 2160 na 1440 pikseli. Wyposażone są one w procesory serii U i5 7200 albo i7 7500 razem z Intel Graphics 620, 256 GB albo 512 SSD oraz 4 lub 8 GB pamięci RAM, więc te urządzenia raczej są stworzone do takiej pracy biurowej, do oglądania filmów i tutaj rzeczywiście będzie się do tego sprawdzał, myślę, fajnie dość ten ekran o wysokiej rozdzielczości, no i z bardzo małymi ramkami oraz system Dolby Atmos. Oczywiście warto wspomnieć o tym, że urządzenie jest bardzo cienkie, 12,5 mm i robi to naprawdę ogromne wrażenie, masa około 1,05 kg, więc również niezbyt dużo. Klawiatura jest, z tego co słyszałem, odporna na jakieś przypadkowe zachlapania, ale oczywiście nie testowaliśmy tego. Sprzęt naprawdę robi bardzo, ale to bardzo fajne wrażenie i nie bez kozery są tutaj porównania do MacBooków, biorąc pod uwagę stylizację tego sprzętu oraz chociażby kolorystykę, bo jest ona również bardzo, bardzo podobna. Funkcjami, które wyróżnia na pewno ten sprzęt, to skaner odcisków palców, który jest zatopiony właśnie w przycisku do zasilania i tutaj wygląda to naprawdę bardzo fajnie. Ciekawe, czy odblokowuje się tak szybko jak w przypadku smartfonów, byłoby to naprawdę duży, duży plus. Natomiast no, tutaj nie uzyskaliśmy odpowiedzi na to pytanie, ale również nie mogliśmy do końca tego przetestować. Mam nadzieję, że uda się to oczywiście później, tak samo jak głośniki, które zapowiadają się świetnie, biorąc pod uwagę współpracę z firmą Dolby. I mamy tutaj Dolby Atmos Sound System i nie jest to tak jak w przypadku większości sprzętów tylko rozwiązanie software'owe, ale również hardware'owe, czyli firma Dolby pomagała tutaj z umiejscowieniem głośników, z projektowaniem kratki, żeby to wszystko razem współgrało i brzmiało jak najlepiej. Tak jak wspomniałem, urządzenie miałem kilkanaście minut w dłoniach, więc ciężko to tak naprawdę zweryfikować, ale można powiedzieć niestety o tym, że mamy tylko dwa porty USB typu C. Jest oczywiście to związane z grubością samego sprzętu.
I mamy tutaj po prostu nowy dock, czyli Mate Dock i tutaj wersja 2, który oferuje zwykłe USB typu A, mamy USB typu C, mamy wejście HDMI pełne oraz wejście VGA. Bateria 5449 mAh, więc bardzo dziwna wartość i ciężko to na razie zweryfikować, natomiast Huawei chwali się, że przy odtwarzaniu filmów Full HD przy jasności ustawionej na 50% ten sprzęt był w stanie przez 10 godzin wyświetlać film, więc to jest dość imponujące. Zobaczymy, jak to w praktyce będzie wyglądało. No, sprzęt zapowiada się naprawdę bardzo fajnie, wygląda mega premium, natomiast premium są <laughs> również ceny. Od 1400 euro za najsłabszą wersję z i5, 8 GB pamięci RAM i 256 GB wbudowanych do 1700 euro. I tu wkraczamy już ponad 7000 z i7, 8 GB pamięci RAM i 512 GB SSD. Drugim sprzętem jest matebook E i to jest oczywiście kontynuacja tego, co mieliśmy w zeszłym roku. Ja nie testowałem tamtego sprzętu niestety. Natomiast jest to hybryda, urządzenie 2 w 1, czyli tablet razem z klawiaturą. Klawiatura jest podświetlana, oczywiście mamy z tyłu specjalną taką podpórkę, którą możemy regulować do 160 stopni i to na pewno jest mocno na plus, jeżeli chodzi o to urządzenie. Możemy je sobie dowolnie tutaj ułożyć. Jeżeli chodzi o specyfikację, to oczywiście mamy również tutaj procesory siódmej generacji Core M3 albo i5 z Intel Graphics 615 i tutaj mamy wersję od 128 aż do 512 GB SSD, 4 lub 8 GB pamięci RAM, no i bateria 4430 mAh. Tutaj przy 50% jasności mówiono o 8,5 godzinach odtwarzanych materiałów wideo. Warto wspomnieć o bardzo fajnym skanerze odcisków palców zatopionym między dwoma przyciskami głośności, zresztą to już było w zeszłym roku. Mamy tutaj nowe złącze do dokowania, zamiast 7-pinowego mamy 3-pinowe, które ma być mocniejsze od poprzedniego, tak nas zapewniano. To, co charakteryzuje ten model, to ekran 12-calowy z bardzo jasną matrycą na poziomie 400 nitów. Oczywiście rozdzielczość 2K, czyli 2160 na 1440 pikseli. I tutaj również nawiązano współpracę z firmą Dolby, natomiast to jest już Dolby Audio Premium, tak to się nazywa, i to ma być najlepszy dźwięk, który wydobywa się z tabletów. Mam nadzieję, że również uda mi się to sprawdzić. W tym przypadku sprzęt również jest naprawdę bardzo fajnie zrobiony, widać, że przyłożyli się, jeżeli chodzi o jakość wykonanych materiałów, ale ceny też od 1000 euro w przypadku procesora najsłabszego M3, a jeżeli będziemy chcieli już wersję z i5 i większym dyskiem, to musimy już tutaj wydać około 1300 euro. Nie będziemy tego przeliczać na zwykłe ceny polskie, natomiast no, jesteśmy tutaj już naprawdę w granicy powyżej 5000 zł za tablet. I na samym końcu mamy matebook D, czyli taki typowy laptop, tylko w nieco bardziej smukłej obudowie i wykonanej z aluminium. 15,6 cala, matryca Full HD.
Natomiast z tym sprzętem mam najwięcej problemu, biorąc pod uwagę, że niby jest on najbardziej wydajny ze wszystkich, biorąc pod uwagę GeForce'a GTX 940 MX, natomiast on nie pozwoli na uruchomienie żadnych bardziej wymagających gier, raczej jest dla takich bardzo średnich, starszych albo właśnie przy średnich detalach albo niskich. No i niskonapięciowe procesory również tutaj, czyli i5 i i7, tak jak poprzednio, więc to urządzenie niby jest pełnoprawnym laptopem, pełnowymiarowym, natomiast nadal nie jest on zbyt wydajny. Natomiast tutaj już możemy sobie połączyć dwa dyski HDD maksymalnie do 1 terabajta oraz SSD do 256 GB, więc faktycznie tego miejsca będzie tutaj więcej. Sam ekran stanowi około 80% przedniego panelu, więc to również wygląda naprawdę bardzo fajnie, ale mamy matrycę błyszczącą, więc w przypadku na przykład pracy gdzieś tam w słoneczne dni, no mogą być tutaj problemy. Miłym dodatkiem jest to, że również tutaj mamy Dolby Atmos Sound System, czyli połączenie i tego software'owego i sprzętowego udziału Dolby w tym sprzęcie. Mieliśmy krótką próbkę, jak to gra. Faktycznie no, brzmi bardzo ładnie, ale no, lepiej będzie to sprawdzić ewidentnie u siebie w domu. Plusem jest również to, że tutaj zmieściły się normalne złącza USB, zarówno 2.0 jak i 3.0, wejście HDMI pełne, więc tych slotów jest znacznie więcej. Tutaj nie będziemy musieli korzystać z tych doków, które są dołączone chociażby do MateBooka X. Bateria 3800 mAh, ona niby ma również starczać na 8,5 godziny wyświetlonego materiału Full HD. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Natomiast te ceny też nie są specjalnie jakoś niskie, biorąc pod uwagę najniższą specyfikację 800 euro z dyskiem HDD tylko i wiadomo, że to nie będzie jakoś rewelacyjnie działało, bo żaden sprzęt z dyskiem HDD tylko po prostu nie śmiga, a około 1000 euro za sprzęt z dyskiem SSD oraz 1 terabajtowym, czyli tej kombinacji. Podsumowując, Huawei trochę zapełnia portfolio, jeżeli chodzi o nowe sprzęty, zarówno jeżeli chodzi o ultrabooki, o tablety, czy też takie bardziej normalne laptopy. Zobaczymy, jak to wyjdzie, jeżeli chodzi o wyniki sprzedaży. Sprzęty mają pojawić się latem tego roku. Polskich cen nie znamy, jak one się tylko pojawią, to je Wam tutaj podepnę bezpośrednio w opisie. Dzięki bardzo, trzymajcie się, no i dajcie znać, co myślicie. Pozdrawiam, cześć.